Dobra.
Gotowa? <laughs> Udzielałaś w ogóle kiedyś wywiadu?
Mm-mm.
To jest pierwszy raz?
Mhm.
Mój też. <laughs> Cześć ekipa. Dzisiaj ze mną jest Marlena Ziobro, której chyba przedstawiać nie trzeba. Jak długo zajmujesz się modelingiem? Jesteś modelką taką, no w sumie z doświadczeniem dużym. Kiedy to się zaczęło?
Specjalnie to sprawdziłam, zleciałam cały Facebook, kiedy pojawiło się moje pierwsze zdjęcie i było to 7 lat temu. I to zaczęło się tak, że mój tata zapisał się na kurs fotografii.
Mhm.
Brakowało im często modelek, no to z siostrą jak najbardziej chciałyśmy pozować. Ale później koleżanka mnie zaprosiła na sesję do swojego znajomego i potem się już zaczęło.
Mhm.
Później zaczęła się kolejna sesja, kolejna. Później inni fotografowie zaczęli pisać i tak się rozkręciło to wszystko.
A tą pierwszą sesję zrobił ci tata? Tak? Czy to była tylko jakaś inspiracja?
Pierwsze sesje to było tak, że on był na takim grupowym kursie i tam mieli zjazdy co tydzień, co 2 tygodnie, nie pamiętam już dokładnie, ale dużo było tych sesji. Mieli sesje w studiu, no to oczywiście z siostrą byłyśmy tam, było tam kilkunastu fotografów. Nieraz też zdarzały się wycieczki, plenery w zamku, plenery gdzieś w parku. To też byłyśmy brane pod uwagę.
To zaczęłaś z grubej rury tak naprawdę.
No trochę tak, no.
No trochę tak.
<laughs>
No to miałeś takie łatwe wejście w ten świat modelingu tak naprawdę. Bo w sumie chyba takie te pierwsze zlecenia, no te sesje nauczyły cię, jak się zachować przed obiektywem, jak pozować.
Tak, no dużo nam tutaj z siostrą fotograf podpowiadał, który ich szkolił, także coś tam zostało w główce.
Mhm. <laughs> No właśnie, ale te pierwsze zdjęcia, jakie miałaś, no nie umiałaś wtedy pozować w ogóle, nie wiedziałaś pewnie, jak się zachować przed obiektywem. To było takie naturalne, że jednak ci to wychodziło i potrafiłaś od razu, czy jednak ktoś się tego uczył, fotograf cię jakoś ustawiał, jak to wyglądało?
Trochę tak, trochę tak. Ja się ogólnie dobrze czuję przed obiektywem, także co sam wiesz. Ale na przykład jak ustawić ciało, dłoń, żeby szczuplej wyglądało, no to uczyłam się od fotografów. Oni mi mówili.
Mhm.
Często ty.
<laughs> No tak, no ale mówimy o tych czasach tak, tam kiedyś, te kilka lat wcześniej.
Tak, no to oni mi dużo też podpowiadali.
Czyli miałeś tak, że...
No właśnie, jak się ustawiać.
Ile miałaś lat, bo nie skojarzyłem?
Czekaj, 7 lat temu, no to było jakoś...
No to 12. Dobry, nie? <laughs> Czyli do agencji żadnej nigdy nie trafiłaś i do teraz nie jesteś.
Nie.
A myślałaś o tym?
Tak, dostaję propozycję co jakiś czas, ale jakoś Nie chce mi się za to brać.
No to rozumiem. Bo skoro już na tę agencję wyszliśmy, to jeszcze właśnie mam takie pytanie. Kurde, zapomniałem. <laughs> Nie jesteś modelką agencyjną, ale jesteś modelką bardzo doświadczoną, bardzo często zapraszaną też na warsztaty, jakieś zloty fotograficzne, czy komercyjne projekty, bym powiedział.
Mhm.
Twoim zdaniem, w którym momencie modelka doświadczona, czy nawet niedoświadczona, ale w którym momencie staje się profesjonalną modelką? Ciężkie pytanie. Nie było w przygotowaniach. <laughs>
Oj, nie. <laughs> Nie wiem, w którym momencie, ale powiem ci szczerze, że ja cały czas się uczę i nie mam wrażenia, że jestem jakąś doświadczoną modelką. Cały czas.
Nie? Ja bym powiedział, że jesteś bardzo doświadczoną modelką. Przecież gdzie się człowiek nie rozglądnie, tam jest Marlena Ziobro. <laughs> Czyli mówisz, że się uczysz pozować, no nie?
Dzięki.
Ale w jaki sposób się uczysz?
Cały czas, na każdym.
Przed lustrem, czy po prostu praktyką na zdjęciach? Jak to u ciebie wygląda?
Dużo mi pomaga na przykład na zdjęciach, jak robimy sesję. Fotograf pokazuje mi niektóre zdjęcia i na przykład tam mi się coś nie podoba, na przykład ręka źle leży, tutaj się zgarbiłam, no ale to jest wiadomo, no to są praktyczne, znaczy no, to są oczywiste rzeczy, no ale jednak gdzieniegdzie umyka to, żeby pilnować całe ciało, ale no może nie dużo ćwiczę przed lustrem, ale tak.
Mhm. Mhm. Ale zdarza się.
Potrafię, tak. Mamy na mieszkaniu duże lustro, które pokazuje całą sylwetkę, także nieraz potrafię sobie stanąć, jak nie ma oczywiście nikogo wokół. Stanąć i coś sobie poćwiczyć ciałem, jakie pozy by w sumie fajnie wyglądały. No ale w sumie jako tako najwięcej, potem mi to oczywiście umyka gdzieś, ale najwięcej to zapamiętuję z sesji.
Mhm. Czyli praktyka jednak dużo daje. Spoko. A czy masz jakieś takie tipy, które mogłabyś zdradzić? Jak powinna zacząć pozować osoba, która nie ma doświadczenia? Jak ułożyć ciało, żeby wyglądać atrakcyjnie? Czy to jest zbyt rozległe pytanie? A czy zbyt rozległa odpowiedź?
Nie. Trzeba zapamiętać po prostu kilka rzeczy. Po pierwsze, wyprostowana sylwetka.
Mhm.
Ja też się przy okazji wyprostuję.
Ja też. <laughs>
<laughs> Wyprostowana sylwetka. Ty lubisz modelki ustawiać na palcach, bo w sumie tak samo wtedy sylwetka jest wyprostowana, wszystko mięśnie napięte.
Mhm.
Ważne jest też, żeby nie stać centralnie do kamery, bo wtedy faktycznie całe ciało jest jakby plackiem jednym wielkim. Więc najlepiej stać półprofilem 45 stopni do aparatu.
Czyli półprofilem, no nie? Super.
No i na przykład jak dłonie ustawiać, no to oczywiście tak, profilem, to jest profil ręki?
Profil dłoni, no chyba tak.
Można tak to nazwać. Czyli tą cieńszą częścią dłoni, a nie takim plackiem.
Takim wielkim plackiem.
Tak jest.
Dokładnie. Wtedy ręka jest na pierwszym planie, jest o wiele za duża.
Mhm.
Nie jest proporcjonalna do reszty.
Dokładnie. Czasami dłoń i ta część dłoni może być większa niż czoło, głowa, twarz i no i tylko się człowiek, znaczy odbiorca zdjęcia rozkojarza, patrząc na co innego, a powinien tak naprawdę patrzeć się no, na oczy, głównie, zwłaszcza, że pozujesz głównie do portretu.
Głowa. No. Tak, no.
Dobrze, a powiedzmy, jak nie masz doświadczenia jako modelka, tak się wyobraź sobie, że nie masz doświadczenia.
Mhm.
Gdybyś chciała, żeby wyglądać idealnie przed obiektywem, to chciałabyś, żeby fotograf mocno ingerował w twoją pozę, czy raczej wolałabyś stanąć naturalnie i delikatne jakieś takie uwagi z jego strony słyszeć? W sensie chciałbym zapytać, czy lubisz mocną ingerencję fotografa w to, jak pozujesz?
Mocną nie. Ale jeśli na przykład zrobi kilka zdjęć, pokaże mi, że to, co ja robię, no coś tutaj jest nie halo, no to ja to przyznam, okej, faktycznie masz rację, to powiedz mi, co tutaj mogę poprawić. No to wtedy jak najbardziej to nawet lubię, bo uczę się na błędach, potem wiem, czego nie robić.
Mhm.
No i w sumie to dużo uczy.
Mhm. Czyli teraz już wolisz tak naprawdę mieć wolną rękę w pozowaniu, ewentualne korekty pozy, no to wiadomo, muszą się zdarzyć, ale w momencie, kiedy zaczynałaś, właśnie doświadczoną modelką, no to tak, dokładnie.
Mhm. Wolałam, jak mi fotograf powiedział, co mam robić, tak. Mhm.
No to też się z tym zgadzam, że właśnie jak osoba nie ma doświadczenia, to, a zwłaszcza jak nigdy nie pozowała, no to liczy na tego fotografa, żeby to ten fotograf podpowiedział.
Tak.
Bo ja zauważyłem, że u mnie na przykład osoby, które, no głównie klienci, którzy nie mają doświadczenia, no to przyjdą przed mój obiektyw, stają na wprost i co ja mam robić?
Co ma robić?
<laughs> I no i ja też właśnie pierwsze, co zawsze podpowiadam, żeby półprofilem stanąć.
Mm.
To jest taka tak najprostsza rzecz, ale wysmukla strasznie sylwetkę i obiektyw też zupełnie inaczej widzi całą sylwetkę. Plus stanie na palcach, no to to jest podstawa. No, wielokrotnie się przydaje. Dobrze, a jakbyś miała jeszcze poradzić coś, co zrobić z rękami podczas pozowania do portretu, powiedzmy.
Często zadaję sobie to samo pytanie, jak już stoję przed tym obiektywem. Marlena, co ty zrobisz z rękami? No ale wtedy po prostu latają mi wszędzie. Niezależnie we włosach, tutaj. Nie, staram się nie krzyżować jakoś tak dłoni, bo to jest oczywiście wtedy poza zamknięta, biznes.
Mhm. Biznesowo wychodzi i tak, tak.
To nie jest poza na sesję.
Pewnie też zależy od tego, jak chcesz się pokazać, bo jak pewnie delikatnie, jako delikatna kobieta, no to takie...
No to przy ciele głównie, a jeśli coś z rozmachem, no to <laughs> wiadomo.
Podpowiem też z mojej strony, że palce nie mogą być spięte, no nie? Muszą być wyluzowane, delikatne.
Tak, bo to widać wszystko na zdjęciach.
Dokładnie. A jakbyś chciała pokazać siebie, powiedzmy, w bardziej drapieżny sposób czy coś, no to wtedy te palce już mogą być bardziej takie zadziorne. I to są też w sumie takie detale, które no, robią robotę, a czasami nie zwracamy uwagi na dłonie. W jakim zakresie pozujesz?
No właśnie, głównie portret, beauty. I to było na tyle.
Mhm. Czy portret beauty to jest taka coś, co najbardziej lubisz? I dlaczego właśnie obrałaś sobie taki zakres? Dlaczego na przykład nie poszerzasz tego zakresu?
Od początku jakoś tylko w tym zakresie się specjalizowałam poprzez włosy, piegi, oczy. I w sumie chciałabym jakoś poszerzyć ten zakres, ale 5 kg więcej nie pozwolę.
No u ciebie to nigdy nie było 5 kg za dużo.
<laughs>
Tego zacznijmy. No właśnie, a gdyby modelka miała plus 10 kg, za dużo, powiedzmy teoretycznie według wagi idealnej, czy to ją przekreśla z możliwości bycia modelką?
Musi zniknąć. Nie, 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 absolutnie, bo widziałam kilka właśnie modelek plus size. Jezu, jakie one są cudowne i to nie jest wcale tak, że one pozują właśnie beauty tylko albo portrety. Nie, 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 one nagość zakryta, w bieliźnie, także i tutaj te zdjęcia mi się naprawdę podobają i coraz więcej jest teraz takich sesji robionych, które pokazują różnorodność kobiety.
Mhm. Dokładnie.
No, w internecie teraz bardzo dużo jest tych zdjęć, tych sesji.
Tylko na przykład teraz takie pytanie powstaje. Wyobraźmy sobie, że jest jakaś kobieta, ma plus 10 kg za dużo. Czy ona będzie chciała sesję? Może być na przykład przyblokowana tym faktem. Może nie czuć się dobrze w swoim ciele.
No.
I tutaj moim zdaniem jest też rola fotografa ważna, żeby on umiał pokazać też to ciało. W taki sposób, by ona popatrzyła na siebie i stwierdziła, nieważne te 10 kilo, wyglądam pięknie.
No, wyglądam sexy.
No właśnie.
No, to jest też fajne, ale też fajne jest właśnie jak fotograf wspiera. Jak przychodzi do ciebie modelka, zakompleksiona troszkę, no ale ty jako fotograf potrafisz pokazać jej piękno.
Powstało już tyle pięknych portretów twoich, że potrzebujesz czegoś takiego, czego jeszcze nie było? Czy...
Tak. Ostatnio mam coś takiego, że chcę coś innego.
Mhm.
Że chcę coś innego spróbować, że kurde, no same te portrety, portrety i portrety, a gdzie coś innego, no. Jestem jeszcze młoda i chciałabym czegoś po prostu nowego spróbować, czegoś, czego jeszcze nie było.
A masz jakieś takie zdjęcie, którego nie masz jeszcze, a które powiedzmy chciałabyś zrobić, którego żaden fotograf ci jeszcze nie zrobił, nie zaproponował? Czy nie myślałaś o tym?
Bardzo podobają mi się takie bliskie kadry, ale bliskie kadry ciała. Bardzo mi się podobają takie kadry, jak nieraz widzę w internecie, to oczywiście screen i zapisujemy do wybranego folderu.
Mhm.
Ale no, bardzo mi się podobają, ale też mi się podobają bliskie, ogólnie lubię bliskie kadry. Na przykład połowa twarzy, gdzieś tutaj jakiś kwiatuszek też się przeplata, cienie, o, zabawę cieniami lubię bardzo.
Mhm.
Światłem, cieniami.
Ale właśnie nie masz takich dużo takich zdjęć w portfolio. Widziałem kilka, ale niewiele.
No właśnie nie, nie. No.
No to kurczę, mamy tutaj pole do popisu tak naprawdę. Piszcie do Marleny. <laughs> Idąc tym tropem, zgłasza się do ciebie fotograf na sesję zdjęciową.
Mhm.
Proponuje ci TFP. Co ty na to?
Proszę go o przesłanie portfolio. Jeśli mi się jak najbardziej spodoba zdjęcia, jeśli widzę potencjał, no to przechodzimy do dalszego etapu.
Rekrutacji. <laughs>
<laughs> Tak, ogólnie później pytam fotografa, jaką ma wizję na te zdjęcia. Jeśli TFP mi się spodobało, oczywiście, no to jak najbardziej lecimy dalej z tematem, umawiamy się na datę, godzinę, miejsce. Jeśli TFP tak średnio, ale pomysł jak najbardziej i wiem, że tam też coś mogę dodać od siebie, no to też.
Mhm. Mhm. Czyli TFP też robisz, ale musi to być pewien poziom, który daje ci pewną gwarancję, że będziesz miała dobre zdjęcia po tej sesji.
Tak, no.
Zgłaszając się do ciebie jako fotograf, koncepcję zdjęć, jakie chciałbym ci zrobić, mówię ci od razu w pierwszej wiadomości, czy wolisz powiedzmy na początku jakoś tam porozmawiać, dowiedzieć się czegoś?
Tak. Na początku też staram się jakoś wyłapać flow z fotografem.
Mhm.
Jeśli nam się dobrze rozmawia, no to już w ogóle cudownie. Lecimy dalej. Wtedy <laughs> nawet już mi nie musi wysyłać tych inspiracji, po prostu fajnie mi się z nim rozmawia.
Mhm.
To będzie fajna nowa znajomość i po prostu możemy lecieć z tymi zdjęciami. Jeśli jednak tutaj czuję jakieś takie zgrzyty, takie no nie jest to taka fajna rozmowa, jaka mogłaby być, no to już tak z dystansem do tego podchodzę.
Mhm. No to zdrowe podejście moim zdaniem. Jednak ten kontakt z fotografem jest ważny nie tylko na sesji, ale i przed sesją.
Tak.
Nawet czasami przed sesją jest chyba nawet ważniejszy, no nie?
Przed, no bo to jednak może...
Buduje wszystko na później, na późniejszy okres.
Tak. No.
O, to mam pytanie też od jednego z patronów, bo też patroni się dokładali do pytań.
O.
W ogóle pozdrawiamy wszystkich patronów, bo...
Cześć ekipa.
O.
<laughs> Nauczyłam się.
<laughs> Bardzo ładnie. Pytanie tutaj zadał kolega, które brzmi, jakie ty jako nie tylko modelka, ale jako kobieta masz podejście do nagości na zdjęciach? Jak twoim zdaniem nagość powinna być na przykład pokazywana na zdjęciach, a jak nie powinna? Oraz czy w ogóle twoim zdaniem powinna, czy raczej to powinno być zachowane dla kobiet?
Nie, no dlaczego? Nie. Bardzo mi się podobają te zdjęcia kobiece, ale nie lubię jak, że powiem wulgarnie, cycki są wywalone na samym wierzchu.
Mhm.
Bardzo mi się podobają zdjęcia nagość zakryta. To jest takie sensualne, takie są niedopowiedzenia.
Mhm.
No to mi się bardzo podoba, albo właśnie bieliźniane zdjęcia.
Gdzie najważniejsze tajemnice są zasłonięte, <laughs> ale jednak jest ciało pokazane.
Mhm. Czyli klimat jest chyba ważniejszy, no nie, niż sama nagość.
Tak.
Ale mimo wszystko sensuala jeszcze nie miałaś. Będziesz chciała kiedyś mieć, czy... Tak.
I chcę go mieć w jakoś tak najbliższej przyszłości.
Mhm.
<laughs> Także już się ostro zabieram do pracy nad tym.
Aha, czyli najpierw forma, później zdjęcia.
Tak, no.
<laughs> Czyli to jest taki...
Tak jednak wolę.
A gdybyś miała teraz taką formę, że jesteś z siebie idealnie zadowolona, to mogłabyś działać już, czy potrzebujesz jeszcze się przygotować też, nie wiem, mentalnie?
Nie, już od razu możemy robić.
Aha.
Nie, mentalnie już jestem gotowa od kilku lat, tylko po prostu jakoś tak nie mogę się za to zabrać.
Mhm.
Zawsze chciałam, ale tak teraz to jest ten moment, kiedy chcę coś więcej.
No to bardzo fajnie. Czyli też chcesz, żeby twoje portfolio rosło, żeby było bardziej urozmaicone.
Tak.
No i też to będzie taka sesja, która dla ciebie będzie też fajną przygodą na...
Mhm. I przygodą, i otworzy też nowe drzwi na inne komercje na przykład.
Mhm. Czy masz jakiś system wyceniania swojej pracy jako modelka? Czy jest to zależne od tego, co ci ktoś zaproponuje, czy bardziej od sytuacji, od sesji? Jak wycenić swoją pracę, twoim zdaniem?
Na pewno mam stawkę godzinową.
Mhm.
To jest podstawa.
A możemy poznać, czy nie chcesz tego zdradzać?
Nie chcę.
Ja dzisiaj jeszcze, bo miałem to na początku powiedzieć, ale nie powiedziałem, bo zapomniałem. Ja dzisiaj liczyłem, ile mamy sesji wspólnych na koncie. Dokładnie policzyłem. Siedziałem półtorej godziny, ile to liczyłem.
No. <laughs> Jezu.
No naprawdę, bo trzeba było, musiałem... No, 37 sesji. Czaisz?
37 sesji.
37 razy widzieliśmy się na zdjęciach. I powiem ci, nie znudziłaś mi się. <laughs> Taki komplement.
<laughs>
<laughs> Dobrze, mam tu jeszcze, wiesz co, pytanie od Ola. Olo, mój patron. Pozdrawiamy Olo. Gdybyś dostała zaproszenie na sesję, na przykład do Radomia, pojechałabyś za zwrot kosztów dojazdów, czy wolisz, jak fotograf przyjeżdża do ciebie? Pytanie, czy podróżujesz na zdjęcia?
Tak. Jeżdżę. Jak najbardziej. Jeśli oczywiście mam czas. <clears throat> Czas i auto do dyspozycji. Lubię jeździć autem, lubię podróżować, lubię zwiedzać nowe miejsca, także jak najbardziej.
Chodzi o przygotowanie, makijaż, fryzura, takie rzeczy. Czy wolisz przygotowywać się sama, czy wolisz mieć makijażystkę?
Ja uwielbiam, jak mnie malują i czeszą, także <laughs> jak jest tylko taka opcja, to ja proszę o makijażystkę i fryzjerkę.
Ciuchy, stylizację. Czy wolisz mieć własne na zdjęciach? Przynosisz własne ciuchy, czy wolisz, jak masz stylistkę, która cię odpowiednio wystylizuje, dobierze ubrania pod ciebie?
Łatwiej jest, jak ciuchy przygotuje stylistka, no bo to jednak stylistka wie co, jak, z czym. Ale ja zawsze wożę pełną torbę ciuchów razem ze sobą na sesję i to nie jest jakaś mała torba.
Sam wiesz.
Tak. <laughs>
Czasami potrafię przyjechać z walizką i do Michała, ej, bo masz takie coś, takie, takie. Dużo rzeczy się nie przydaje, ale lepiej mieć więcej niż mniej.
Mhm, dokładnie.
Także w sumie odpowiadając na twoje pytanie, jeśli jest możliwość stylistki, jak najbardziej bym skorzystała. Jeśli nie, no to dzień przed sesją, czy tam kilka dni przed sesją po prostu ustalamy z fotografem, co brać.
Mhm.
Wysyłam mu zdjęcia ciuchów, on mi mówi, w jakiej kolorystyce by mu bardziej pasowało, ja wysyłam zdjęcia. No i jakoś się dogadujemy z tym.
Mhm. No bo ja tak pomyślałem właśnie też, patrzę z perspektywy fotografa. Jeśli jestem powiedzmy fotografem niezawodowym, nie działam w imieniu żadnej agencji czy w imieniu jakiegoś wielkiego klienta, no to jak ja miałbym, wiesz, fryzura, makijaż, stylistka, opłacić modelkę, no to to idzie w grube tysiące tak naprawdę, no nie?
No to... no.
Więc to już jest tak, tak duży koszt, że odstraszyłoby mnie to i pewnie bym do tej, pewnie nawet bym do ciebie nie napisał, bo bym się wystraszył, że mnie na to po prostu nie stać, no nie?
Tak. Nie, nie, spokojnie.
No właśnie, podsumowując, mogę jeszcze powiedzieć, że przecież można pytać TFP, makijażystki, stylistki i fryzjerki.
A no tak, no jest taka możliwość, tak.
Nie pomyślałem o tym. Rozpoczyna się sesja zdjęciowa z fotografem, z którym się umówiłaś. Może to być TFP, może być sesja płatna, nieważne. Jest sesja zdjęciowa. Czego twoim zdaniem nie powinno zabraknąć na sesji zdjęciowej, żebyś się czuła w 100% komfortowo i jak na tej sesji powinien twoim zdaniem zachowywać się fotograf?
Czego nie powinno zabraknąć? Jedzenia. <laughs> Na pewno pomocne jest na pewno dla modelek muzyka, która tam gdzieś sobie płynie w tle. Ważne jest też przed rozpoczęciem zdjęć rozmowa z fotografem. Nie lubię, jak fotograf milczy, bo wtedy się zastanawiam, czy ja to dobrze robię, czy on po prostu robi mi te zdjęcia, bo już się tak umówiliśmy.
Mhm.
Nie, wolę, jak jest rozmowa podtrzymywana, jak mi fotograf podpowiada, weź tutaj jeszcze, nie wiem, rękę popraw, nogę wystaw, napnij brzuszek, <laughs> wyprostuj się. No nie, lubię, jak jest rozmowa, jakieś tam sugestie.
Też zapewne uważasz, że rozmowa na sesji jest ważna, no nie?
Mhm.
I ja, jak prowadziłem warsztaty dla fotografów, to często dostawałem pytanie, o czym rozmawiać z modelką. Czy lubisz, kiedy powiedzmy fotograf cię spyta, nie wiem, co robisz w życiu, co lubisz, czym się zajmujesz, jakie masz hobby, czy raczej wolisz, jak się skupiacie tylko i wyłącznie na zdjęciach, na sesji i nie wchodzicie w taką barierę już bliższą?
Nie, w sumie bardzo fajnie, jak fotograf zadaje takie pytania, bo w sumie potem modelka się rozluźnia. Może być sobą. Także na pewno jest to wskazane takie pytania.
Co robi w życiu? Tutaj na pewno można nawiązać nowe znajomości. O, super, może się akurat tak się składa, że na przykład zajmujecie się czy interesujecie tym samym. Także takie pytania jak najbardziej pomagają podczas sesji.
No, czyli jak najbardziej na spontanie, na luzie.
Tak, tak, tak.
A dobrze, a co jeśli mamy fotografa, który jest introwertykiem i powiedzmy ma problem, ma taką barierę, żeby powiedzmy nawet może się ciebie stresować albo tak nie wiedzieć, co się odezwać. Czy dla ciebie to jest jakaś wielka przeszkoda, czy powiedzmy jesteś w stanie to zaakceptować? Jak się odniesiesz do takiej sytuacji?
Jeśli faktycznie by się tak zdarzyło, no to wtedy ja wychodzę ze swoją inicjatywą i ja staram się nawiązywać rozmowę jako tako. No i ogólnie staram się, żeby fotograf się rozluźnił na tej sesji, bo wiem, że jest zdenerwowany, spięty. Mówię mu, żeby wziął kilka głębokich wdechów i jedziemy do przodu, bo będzie dobrze.
No właśnie, ale nie ma takiej presji, że no musicie rozmawiać albo musi być coś, no bo każdy człowiek jest inny, no nie?
Nie, z mojej strony nie.
I też mi się zdarzało poznać osoby, które po prostu są mało rozmowne, bo takie są z natury, więc nie ma też co na siłę rozmawiać. Zwłaszcza, że znam też fotografa, no nazwiska nie będę wymieniał, bo nie wypada, który jest introwertykiem, bardzo mało mówi i na sesjach praktycznie się nie odzywa, ale robi tak piękne zdjęcia, że da się, no da się. Nie musi być tego cały czas gadania, no ja na przykład widzisz, że czasami tak dużo gadam, że aż za dużo, no nie? A powiedz mi, umawiasz się na sesję TFP z fotografem, ile chciałabyś dostać zdjęć po takiej sesji?
Ja raczej idę w jakość niż w ilość, bo potem nawet nie mam co z tymi zdjęciami zrobić. Jeśli zdjęcie jest bardzo dobre, no to wystarczy mi w sumie nawet jedno. Ja staram się jako tako przeglądać potem jeszcze te zdjęcia z fotografami i tak zaznaczam im, które to mi się w sumie podoba, to mi się podoba, to bym chciała. Około 5.
No, czyli jednak zdecydowanie idziesz w jakość, a nie w ilość. Lepiej dostać nawet jedno bardzo dobre zdjęcie niż 30 byle jakich, no nie?
Tak, no bo potem w sumie
Dobrze, a powiedz mi, jak długo jesteś w stanie czekać na zdjęcia od fotografa? Powiedzmy, no jest tak, że jeden fotograf odda ci zdjęcia tego samego dnia, a drugi za 2 miesiące, czy za pół roku, czy jak?
ja jestem cierpliwa, ja potem sama zapominam o tych zdjęciach. <laughs>
To zależało ci na zdjęciach, widzę. <laughs>
Nie no. <clears throat> Tak, zdarza mi się zapominać, naprawdę. Ale potem siadam z Facebookiem, Messenger i lecę i zapisuję.
No, ten nie wysłał jeszcze.
Ten nie wysłał, ten nie wysłał, zapisujemy i upominamy się.
Mhm.
No, także ja tak <laughs> robię.
Aha, czyli nie masz czegoś takiego, że no muszę do 2 tygodni dostać zdjęcia, bo jak nie, no to idę do sądu.
Nie, nie.
<laughs> No to dobrze, czyli zdrowe podejście. Ale też ze swojej strony tak mogę powiedzieć, że Dobrze jest do 2 tygodni wysyłać te zdjęcia jednak. Bo te 2 tygodnie to jest tak, że jeszcze się czuje ten klimat tej sesji, jeszcze jak dostaniesz te zdjęcia, no to jeszcze się z nich cieszysz, a jak dostaniesz zdjęcia, nie wiem, po pół roku albo po roku, to równie dobrze...
Ja się i tak z nich cieszę.
A czy oczywiście, że się cieszysz, tylko chodzi o to, że na przykład możesz zmienić fryzurę przez pół roku i te zdjęcia sobie będziesz później wrzucać i one będą nieaktualne.
No tak, no jeśli pod tym względem patrzymy, to tak.
Ja preferuję oddawać do 2 tygodni zdjęcia modelkom i myślę, że to jest takie optymalne. No nie? A jeśli...
Ty mi oddajesz ten sam dzień. <laughs>
Ale zdarza się, zdarza się, no ale ciebie retuszować nie trzeba, no to co poradzę. <laughs> Przejdźmy do retuszu. Jak dużą ingerencję w zdjęcia akceptujesz? Czy lubisz, jak masz mocny retusz, czy raczej wolisz, jak wyglądasz tak, jak wyglądasz? W sensie, jeśli wolisz naturalne zdjęcia, czy wolisz mocno wyretuszowane?
Naturalne. Miałam taką sesję nieraz, <laughs> gdzie fotograf popłynął z Photoshopem. Chyba nawet wiesz, <laughs> kojarzysz.
Chyba wiem, którą. <laughs> Tak.
No to nie rozpoznawałam się tam, to nie byłam ja. Ale to też nie była taka jedna sesja. Było też coś takiego, to już było dawno, że w sumie to chyba nawet makijażystka zaszalała trochę z ustami i z konturowaniem twarzy. I potem jak dostałam te zdjęcia jeszcze przerobione, to ja na niektórych zdjęciach nie poznawałam się.
Mhm.
No i w ogóle ich potem nie publikowałam, no bo przecież to nie ja.
Czyli naturalne zdjęcia jednak są lepsze twoim zdaniem, mają to coś, dokładnie.
Mają to coś, te naturalne zdjęcia.
Bo
Nawet nie trzeba niektórych retuszować, tak według mnie.
no właśnie, ja twoich zdjęć nawet nie muszę retuszować tak naprawdę, ale bo widziałem, że nawet byli tacy fotografowie, którzy usuwali ci piegi.
Może delikatniej coś. Tak, jeden z nich był mój tata.
Aha, <laughs> pozdrawiamy tatę.
<laughs> Który chciał mi pokazać, jak wyglądam bez piegów.
I podobała się sobie?
<laughs> Nie.
Ostatnie pytanie. Czy jest coś, co poradziłabyś fotografom?
Ćwiczyć, ćwiczyć i ćwiczyć. Robić dużo zdjęć, bo tak jak wspomniałam wcześniej, no jak i my, modelki, tak jak i fotografowie dużo się uczą podczas zajęć, praktyki. Nie stresować się, być pewnym w swoich dążeniach, swoich realizacjach, mieć inspiracji dużo, które można pokazać modelce, bo to też w sumie bardzo nam pomaga. Rozmawiać.
Być pozytywnie nastawionym, rozmawiać.
Tak, tak, być pozytywnie nastawionym.
Dobrze, no to kurde, taka fajna rozmowa, że aż nie chcę jej kończyć jeszcze.
To dawaj, jedziesz.
No już nie mam pytań. Dobra, to jedziemy na...
No, ale to wymyśl.
Wymyśl pytania. Dobrze, to...
<laughs> Nie wiem.
Dobrze, mam pytanie na koniec, jeszcze jedno. Musi być. Doszły mnie słuchy, właściwie od ciebie, że zaczęłaś interesować się fotografią.
A tak, no.
Zaczynasz robić zdjęcia?
<laughs> Jeszcze nie, ale od niedzieli tak. W niedzielę jadę do siebie, do domku, do Rzeszowa. Zabieram aparat tacie, bo go nie używam.
I chcę coś poćwiczyć, no. Bo kiedyś się w sumie tym interesowałam, nawet dostałam aparat na bierzmowanie od cioci bodajże. Na bierzmowanie?
Mhm.
Tak, na bierzmowanie dostałam. Bo w sumie lubiłam to. Najbardziej wtedy fotografowałam jakieś takie... Co ja to fotografowałam? Krajobrazy. I w sumie chciałabym do tego wrócić, do robienia zdjęć takich krajobrazów, natury.
Portret, nie?
Może jak się już zapoznam z aparatem, no to tak, bo na...
Czy najpierw obsługa aparatu, później robienie zdjęć?
Tak. <laughs> No.
A co cię cieszy w fotografii?
Co mnie cieszy?
Co cię napędza do tego, żeby robić zdjęcia? A, jakie pytanie. <laughs>
<laughs> Żebym ja robiła zdjęcia, tak?
Mhm.
Bardzo lubię wywoływać zdjęcia i przypominać sobie te dane ułamki, sekundy, że wtedy no tak. Lubię patrząc na zdjęcie przypominać sobie daną sytuację. Ja ogólnie uwielbiam fotografię, no tak jak pewnie sami wiecie. Właśnie przez to, że mogę się cofnąć do tej chwili.
Czyli takie emocjonalne podejście do zdjęć.
Uwielbiam. Tak. Ile ja mam zdjęć wywołanych, to to jest masakra. Niektóre zdjęcia się nawet powtarzają, bo z telefonu leci seria i wszystko się wywołuje. Także mam nawet tablicę w pokoju ze zdjęciami takimi najlepszymi, najśmieszniejszymi, z przyjaciółmi, z rodziną i w sumie lubię na to patrzeć wieczorem, jak już leżę sobie w łóżku i przypominać sobie wszystko.
Mhm. I to jest też coś, co cię motywuje do tego, żeby też robić zdjęcia?
Mhm. Kiedyś chcę tak, może nie, że zarabiać na tym, ale po prostu
Wygryziesz mnie z rynku, ty. <laughs>
jeszcze zamówię tło
Od Jacka Woźniaka, Kujawia Backdrops?
twoje.
<laughs> Do dupy są. <laughs>
No później będę chciała właśnie coś się pobawić z portretami, żeby ktoś mi zapozował, ja będę sobie cykać, bo w sumie jako tak...
Zamienimy się rolami, to teraz ja będę pozował.
Albo, dobra.
<laughs> Ale to jest w ogóle masakra, że zobacz, ty robisz makijaż, potrafisz się uczesać, wyglądasz rewelacyjnie, do tego jeszcze będziesz robić zdjęcia. Wszystko w jednym.
Wygryzać się jak nic.
No dobrze, no to chyba nie mam więcej pytań, a żałuję, bo kurde, bardzo fajnie się z tobą rozmawia.
Ja już pomachałam.
Pozdrów, proszę, pozdrów wszystkich ładnie.
Cześć, pozdrawiam wszystkich. Mam nadzieję, że się miło będzie oglądać.
I poproszę o łapkę w górę.
I łapka w górę!
Dużo łapek. Dzięki wielkie i dajcie znać w komentarzu, jak wam się rozmowa podobała. Specjalne dedykacje pozdrowieniowe dla moich kochanych patronów, dla ekipy wsparcia. Pozdro, cześć!